To będzie rok humanitarnych wyzwań, stawką często będzie ludzkie życie. Oczywiście z naszej perspektywy największy kryzys humanitarny mamy za naszą wschodnią granicą. W świecie toczy się wiele wojen, ale bez wątpienia ta rozpętana przez Federację Rosyjską dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rok, jest największa. W znacznej mierze wysiłek humanitarny koncentruje się na niesieniu pomocy ofiarom europejskiej wojny. Z Ukrainy tylko do Polski wjechało ponad osiem milionów uchodźców, z czasem wyjechało dalej lub wróciło do domów ponad sześć milionów osób, głównie kobiet i dzieci. Licząc z tymi, którzy nie opuścili Ukrainy, ale musieli szukać schronienia z dala od frontu. Swoje domy opuściło czternaście milionów osób. Według O N Z do sto trzy miliony wzrosła w świecie liczba uchodźców i uchodźców wewnętrznych. W Europie giną cywile. Brakuje ciepła i prądu. Zima jest względnie łagodna, jak na razie. Z Ukrainy nie wylewa się kolejna uchodźcza fala. Co czwarty mieszkaniec kraju zgłasza problemy z dostępem do leków i opieki medycznej, co stanowi konsekwencję między innymi ponad siedemset ataków na placówki medyczne. W dawnym spichlerzu Europy ludzie potrzebują pomocy żywnościowej. A P K B skurczyło się w niecały rok o trzydzieści procent. To jest pomocowy maraton. Musimy zaakceptować fakt, że Ukraina będzie potrzebować naszej pomocy przez lata. Od początku wojny dostarczamy pomoc dla ukraińskich szpitali i widzimy, że skala potrzeb nie będzie w najbliższym czasie maleć, a negatywny zasięg skutków wojny będzie wykraczać również poza Ukrainę, komentuje Małgorzata Olasińska-Hart z Polskiej Misji Medycznej. Podkreślając, że dla organizacji humanitarnych rok dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie czasem pełnym wyzwań, których stawką będzie często ludzkie życie. Przerwanie łańcucha dostaw zbóż z Ukrainy na Bliski Wschód i do Afryki będzie miał swoje następstwa, ostrzega Światowy Program Żywnościowy. Potrzebujących pomocy humanitarnej będzie w tym roku, według wyliczeń O N Z, trzysta trzydzieści dziewięć milionów. To dwadzieścia procent więcej niż w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, dwieście siedemdziesiąt cztery miliony. Nie dość, że będzie więcej niedożywionych i głodujących. To pandemia i wojna w Europie powoduje spowodowały kosztów pomocy żywnościowej. I to aż o czterdzieści cztery procent w stosunku do tego, co było przed pandemią koronawirusa. A to nie są dobre wiadomości.
Również dla organizacji humanitarnych. A przecież nadal nie zażegnano kryzysów humanitarnych w Syrii, Afganistanie, Wenezueli, w Afryce subsaharyjskiej, by tylko te, dla przykładu, wymienić. O N Z, w raporcie Globalny Przegląd Pomocy Humanitarnej dwa tysiące dwudziestego trzeciego, alarmuje, głód jest bardzo realnym zagrożeniem dla czterdziestu pięciu milionów ludzi w trzydziestu siedmiu krajach. Jedna na dwadzieścia trzy osoby potrzebuje obecnie pomocy humanitarnej, pięćdziesiąt jeden przecinek pięć miliardów dolarów amerykańskich trzeba na jej sfinansowanie. To ułamek tego, co wydaje się w świecie na prowadzenie wojenek i wojen.